Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Paweł Hadaś. Paweł, miło Cię widzieć ponownie na pokładzie fen. Tak naprawdę duże oczekiwania teraz odnośnie organizacji Fight Exclusive Night, jak też organizacja bardzo na Ciebie liczy. Dzisiaj już odbyły się jakieś rozmowy chyba, co?
Jesteśmy po wstępnych rozmowach, witam w ogóle wszystkich na początku. Jesteśmy po rozmowach, ja z tą organizacją, no fajnie mi się z nimi współpracuje, no od początku mamy bardzo dobry kontakt, jak i wcześniej, jak i teraz podpisaliśmy nowy kontrakt, więc tak naprawdę no, jakieś tam nowe możliwości, nowe warunki, ale no, oczekiwania względem mnie w organizacji, ja tak naprawdę wiem, czego się spodziewać, no bo już w tej organizacji byłem, wiem, jakie mają podejście, dlatego też wybrałem tą organizację, no bo jest to czołowa organizacja, z którą mam bardzo fajne relacje. Oczekiwania federacji względem mnie, to już by trzeba było zapytać ich, jakie są. Mam nadzieję, że wysokie, że sportowo gdzieś tam ta poprzeczka za każdym razem będzie podnoszona do góry i finalnie gdzieś tam powalczymy o te najwyższe trofea, a jak będzie, czas pokaże.
To w treningu jesteś, widać.
Cały czas jestem cały czas w treningu, byłem, jestem i chyba już zawsze będę, gdzieś tam w kodzie genetycznym się zapisał ten trening na wieczne, na stałe, a oko, no taki sport kontaktowy, więc to się często, bardzo często w naszym sporcie zdarza.
Pomalowałeś go?
Już ogłoszenie na kolejną galę, prawda? Już było tutaj informacja, będziesz walczył na kolejnej gali fen. To takie oczekiwania twoje były rzeczywiście, żeby tak szybciutko już zawalczyć, pokazać się, jak to wygląda w ogóle, jeśli chodzi o te plany na ten rok, bo ta gala najbliższa i co dalej?
Szybciutko, no czy ja wiem, czy szybciutko, no jest to marzec i tak naprawdę będąc cały czas w treningu musieliśmy sobie tak to wszystko poukładać, rozpisać, żeby wstrzelić się idealnie z formą. Tak naprawdę chciałem jeszcze w tamtym starym roku zawalczyć, nie udało się, troszeczkę rzeczy prywatnych, osobistych musiałem sobie poukładać. Teraz dzięki sponsorom, dzięki tym wszystkim osobom, które mi pomagają, jestem w stanie skupić się w 100% na treningach i zrobić tą formę. Z Fenem jestem dogadany, więc wracam.
Paweł, jesteś dużym facetem i kategoria wagowa to będzie dalej 84, czy raczej będziesz mierzył 93?
Nie, zaczniemy na spokojnie od 93 kg, już taki pierwszy okres przygotowawczy pod tą wagę miałem zrobiony w tamtym roku, żeby sprawdzić, jak się to ciało zachowa, jak to wszystko będzie wyglądało. Czułem się bardzo dobrze, gdzieś tam systematycznie te kilogramy były nabijane, nie było to jakiś tam nagły przyrost masy mięśniowej czy ogólnie masy, więc na razie 93 kg, a jak to wszystko potoczy się dalej, zobaczymy, czas pokaże. Ja do 84 też nie wykluczam tego, jestem w stanie to zrobić, mam tą wiedzę, mam osoby, z którymi współpracuję, które na pewno mi w tym pomogą, zrobimy to mądrze, ale tak jak mówię, na razie jest 93 kg, na tym się skupiam, co będzie dalej, czas pokaże.
Kiedy tak naprawdę dowiedziałeś się o tym pojedynku, o tej nadchodzącym pojedynku, kiedy podpisałeś kontrakt i czy jesteś już w przygotowaniach?
W przygotowaniach jestem, byłem, a kiedy dowiedziałem się o walce, na ostatniej gali KFN-u, gdzie walczył Michał Matrix Królik, usiadłem z włodarzami FEN-u, porozmawialiśmy sobie po męsku, każdy postawił jakieś tam warunki. Po 2 tygodniach wróciliśmy do rozmów, znaleźliśmy jakiś tam kompromis, znaleźliśmy już taką wspólną drogę, no i jestem.
Tak może troszkę inaczej, bo organizacja fen znalazła się na językach wszystkich i to nie do końca tylko ze względów sportowych ostatnio. Takie wydarzenia, które tutaj zaszły przed tą galą, to rzeczywiście odbiły się szerokim echem. Jak to oceniasz w ogóle i czy tak ekstremalne kiedykolwiek przydarzyły ci się takie wydarzenia, jeśli chodzi w ogóle o twoje starty?
Nie przydarzyły się, mam nadzieję, że się nigdy nie przydarzą, no bo wiadomo, zawodnik już przed samą walką jest skupiony na sobie, na tym wszystkim, żeby zrobić jak najlepszą formę na daną godzinę, na dany dzień, a tak naprawdę no taki no, wydarzenie no niefajne stało się, fajnie, że to wszystko zostało jakoś zażegnane, że wszyscy zawodnicy wystartowali, no bo wiadomo, jakie to jest obciążenie psychiczne, fizyczne, słyszałem, że tam naprawdę było ciężko, kogoś wyciągali przez okno, ktoś tam musiał jechać do szpitala, więc czapki z głów dla organizatorów, że sprostali temu wszystkiemu, że zapewnili jakąś alternatywę i że wszyscy dzisiaj walczą. Ale tak, wracając do twojego pytania, mam nadzieję, że nigdy mi się takie coś nie przytrafi. Zawsze będzie ta spokojna głowa, żeby się wyspać, zregenerować, a nie uciekać przed i walczyć o życie, no bo tak to wyglądało.
Wspomniałeś tutaj, że ten twoje jakieś tam pomysły no i plany z organizacją związane, że gdzieś tam o te najwyższe cele, o te najwyższe jakieś tam trofea walczyć. Gdybyś miał tak sobie to ewentualnie rozplanować, zaplanować, gdyby się wszystko potoczyło zgodnie z twoimi oczekiwaniami, to kiedy te najwyższe trofea, najwyższe cele chciałbyś już ewentualnie po nie sięgać?
Jeszcze w tym roku walka o pas. 2, 3 wygrane z rzędu i 2 wygrane, trzecia walka, 93 kg.
W jakiej kategorii ten pas?
Na tym się skupiam, to jest na ten, ja mówię, mogę wrócić do rozmów o 84 kg, aczkolwiek myślę, że tych chłopaków w tym 8-4 jest na tyle, że jest tam Bryczek, jest Naruszczka, jest parę innych fajnych, świetnych nazwisk, które naprawdę dają show i będą się mieli o co bić chłopaki. Ja chyba zostanę w tym 93 kg, ale też się nie zamykam. Na razie cel jest taki, żeby zrobić 2 wygrane walki, trzecią już negocjować walkę o pas.
Czy w takim razie zmieniłeś coś w swoim treningu, dodałeś jakiś trening siłowy, być może jeżeli zmieniasz kategorię wagową na wyższą?
No wiesz co, cały czas się rozwijamy i cały czas coś dodajemy do tych treningów, tak naprawdę nie zamykamy się w jednym, no bo człowiek całe życie się uczy, musi się rozwijać, iść do przodu. Gdzieś tam podejmuję współpracę z różnymi osobami, które mogą mi w tym pomóc, bo każdy jest profesjonalistą w swojej dziedzinie, w swoim fachu, więc korzystam z osób, które mi w tym wszystkim pomagają. Czy dołożyłem trening siłowy? No gdzieś tam przez te wszystkie niestarty, które miały miejsce, konsekwentnie trenując tej masy mięśniowej troszeczkę przybrałem, może też z wiekiem gdzieś tych kilogramów pojawiło się więcej, więc ta waga, która teraz będzie taka optymalna i tyle.
Adam Wieczorek wspominał też, że chce być w kategorii do 93 kg i tak się zastanawiam, co wy zrobicie, jak się spotkacie obaj w tej kategorii wagowej, jak to będzie wyglądało? Ktoś będzie musiał zrezygnować, ktoś pójść wyżej, być może Adam wróci do UFC?
Wcześniej już w studiu padło takie pytanie, no nie będziemy chyba toczyć bratobójczych bojów, no bo byłoby to bez sensu, jesteśmy przyjaciółmi, pomagamy sobie codziennie, można powiedzieć, na treningach, stoimy u siebie w narożnikach, kolegujemy się prywatnie, zawodowo, więc jeśli będzie trzeba walczyć o pas UFC, Wiadomo, to wtedy będziemy myśleć. Na razie nie skupiamy się na tym w ogóle, nie myślimy o tym i każdy niech podąża sobie swoją drogą i niech osiągnie to, co ma zamierzone.
To jak wyglądają sparingi? Mniej więcej, gdybyś mógł coś powiedzieć. Wiem, że nie wynosi się z sali treningowej,
To nie było po sparingach właśnie.
ale tak zapytam ciebie, ty już czujesz, że to już jest ten moment, że możesz przystępować do walki, nie ma żadnego problemu. Jak wygląda też Adam, bo może nam podpowiesz troszeczkę.
O formę Adama, o to jak się czuje Adam, to najlepiej byłoby pytać jego, ja nie będę się wypowiadał w czyimś imieniu. Adam jak zawsze jest w treningu, jest w gazie, robi wszystko co może, żeby w tym gazie być, żeby pokazać się jak zawsze z najlepszej strony.
Zdrowotnie też już okej?
Zdrowotnie jest wszystko ok, tak mówię, no to by trzeba było rozmawiać z Adamem. Jak wyglądają nasze sparingi pomiędzy nami, jak wyglądają sparingi w naszym klubie, są to naprawdę sparingi. Bijemy się, my przychodzimy i każdy każdego chce dociążyć po to, żeby finalnie ten efekt był jak najlepszy i im więcej, można powiedzieć, potu na macie, tym mniej krwi w walce i to my idziemy z tym założeniem, jesteśmy starą szkołą, która gdzieś tam ubieramy kaski, ubieramy duże rękawice, całe ochraniacze, ale naprawdę toczymy boje, ale po całym treningu, po całych sparingach idziemy razem coś zjeść, kolegujemy się, jest to wszystko w ramach zdrowej sportowej rywalizacji, żeby sobie pomóc.
Wczoraj była gala wotore, tak nie kusiło ciebie, bo blisko w domu i tak dalej i gdzieś tam organizatorzy, Adam też w tym uczestniczący, nie kusiło ciebie, żeby jednak spróbować najpierw tam, bo tak naprawdę na rekord by to nie miało żadnego wpływu.
Ja już nie kalkuluję rekordem, ja już nie myślę o tym, już nie buduję tego rekordu. Ten rekord może nie jest jakiś super i tak dalej, ale żeby bić się na gołe pięści, to już nie moje czasy, nie moje lata, żeby gdzieś tam, jeśli myślę, że jeszcze z 7-8 lat temu pierwszy stałbym pod tą halą i czekał na przeciwnika, kiedy on przyjedzie i chciałbym się z nim konfrontować i się z nim mierzyć. Teraz szanuję swoje zdrowie, mam dzieciaka, mam dla kogo żyć, tych lat w tym gazie już zostało nam parę, więc ja obecnie szanuję swoje zdrowie. Rozmawiałem z paroma innymi zawodnikami, mają bardzo podobne podejście jak ja, więc są młodzi gniewni, są osoby, które chcą się konfrontować, sprawdzać w tej dyscyplinie, niech to robią. Ja im jak najbardziej kibicuję, będę pomagał w przygotowaniach, ale swoje skupiam się na MMA.
A podoba ci się ta formuła z perspektywy widza?
No jest to na pewno widowiskowe i wiadomo, że te walki gladiatorów od zawsze, od zalania dziejów podobały się i się sprzedawały i gdzieś tam normalnego widza do tego ciągnie, żeby było brutalnie, żeby było krwawo i jak myślę, że gala wotore zapewniła wszystko od A do Z. Więc jeśli jest popyt, jest podaż i tak to wygląda. No, skoro chce to widz oglądać, to te gale są organizowane, sprzedają się, więc myślę, że jest okej. Jeśli chodzi dla mnie, fajnie, można na coś popatrzeć. Jest to też sport, aczkolwiek no myślę, że w innych organizacjach już nie do końca wygląda to wszystko tak, jak powinno, nie ma tego szacunku, coraz bardziej robi się z tego wszystkiego cyrk. Na tego pięści widać, że chłopaki mają szacunek do siebie, przynajmniej to jest w tym wszystkim fajne.
To na koniec zapytam ciebie, Pierwsza walka na przetarcie, czy od razu wchodzisz na głęboką wodę i idziesz po swoje, tak mogę powiedzieć. W ogóle coś, ustalenia jakieś są odnośnie nazwisk?
Ja za bardzo nie mam się chyba z czym przecierać i tak dalej. Ja nie zardzewiałem, wręcz odwrotnie. Takie jest moje zdanie i myślę moich sparring partnerów, osób, które pomagają mi w przygotowaniach. A no, po rozmowach z organizacją powiedziałem tak, że no może nie osoba, która miała ostatnio pas i była pretendentem o walkę o pas, no bo to są osoby przygotowane na 5 rund po 5 minut. Ja troszeczkę będę musiał nad tym jeszcze popracować, żeby bić w ten taki dystans 5 rund po 5 minut, a każdy inny, ja podejmę wyzwanie, siadajmy, rozmawiajmy i walczmy.
Dziękujemy w takim razie, czekamy na twoje występy.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Chciałem z tego miejsca też podziękować wszystkim sponsorom, którzy ułatwiają mi te wszystkie treningi, pomagają w przygotowaniach, a wszystkich przed telewizorami, przed monitorami zapraszam na moje social media, Paweł Hadaś, tam będziecie mogli się dowiedzieć troszeczkę więcej o tym, w jakiej jestem formie, jak idą przygotowania, gdzie, co i jak. Pozdrawiam.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.